Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. E, właśnie otworzyli od dzisiaj siłownię, jedną z których korzystałem. Także jadę, ale nie jadę typowo na siłkę, tylko jadę zrobić sobie tarczę, nie sobie w sumie, bo, bo ktoś mi zrobi. E, ponieważ jego szkoła jest zamknięta, gdzie zacząłem uczęszczać, żeby poprawić stójkę, więc mamy możliwość zrobienia muaythai dokładnie, ale bardziej boksu, bo noga jednak kuleje, ponieważ ta łękotka zepsuta, więc kopać nie zamierzam na razie. A, a zamierzam zrobić coś tam z rękoma, także boksy zaraz wjadą ze Zbyszkiem, moim serdecznym przyjacielem. No i co? I później ja Zbychowi trening zrobię personalny, przygotowujący, taki jednak w fazie akumulacji, czyli tej wstępnej fazie, bo, bo tak naprawdę nie ma terminu zawodów, żeby wiedzieć, dokąd zmierzamy, więc takie bardziej to jest przygotowanie pod konkretne, pod konkretne działanie, pod konkretne przygotowanie motoryczne. Także teraz robimy bazę, żeby później robić krok po kroku, budować ten dom i dojść do piku formy na szczyt, ale mówię, tak jak powiedziałem, jeszcze nie mamy terminu zawodów, nic nie mamy, także ciężko określić. Zapraszam do oglądania. O, tu jest ten gruby Maciuś, z którym będziemy robić boksy. Trzeci człowiek na świecie i drugi w jeden w kickboxingu, drugi w muaythai. Powiedz coś, Zbychu.
Mówię coś.
<laughs> Wstydzi się.
Nie pchaj, nie pchaj.
Za daleko wskakuję.
No. Tak jest, nie pchaj. Mały krok. Hop, hop. Drugi pchasz. Ty na, normalnie wyrzuć tą rękę, nie pchaj, bo drugi pchasz. I na pełen hop, hop. I ręka wraca. Hop, hop, hop. Ja teraz będę wchodził w lewy, z lewym prostym, robisz zejście, zejście, nie unik. Tak. Hop, hop, hop. O właśnie. Hop, hop, hop. I lewy na dół.
Dobra. O, sorry na jajka.
No. Rzucił na
Hop, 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 hop.
Czego? Raz, dwa, hop. A ty ręka tu. O tu. Ręka tu jest. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop. Jakbyś mnie przepychał i bum! Powoli. Powoli. Lewy, lewy, prawy, prawy. Ja wchodzę, cofasz. Ja wchodzę tak jakbyś mnie o, przepychał. O, pa. Rozumiesz? No. Wyżej się chodzę. Yy, prawa ręka ci yy, tak.
Za nisko.
Wchodzisz na cycki. Jeszcze raz. Chodzisz, idziesz, idziesz na mnie, idziesz, idziesz. Prawym kopem, prawym prostym kopem. Zlatujesz. Za bardzo się pochylasz jakieś kopanie do przodu. Tak. Za bardzo się pochylasz. W boksie to jeszcze, jeszcze ujdzie, ale już w innych sportach byłoby gorzej. O właśnie. Jeszcze.
Dawaj jeszcze raz.
Cztery.
O, noga.
Cztery. Dwa. Lewy, lewy, prawy. Dobra. Lewy, prawy. Lewy, prawy. Nie, nie leć tak. Nie leć tak do przodu głową.
Nie wchodzić.
Nie leć tak aż tak bardzo.
No dobra.
Plecy wracają.
Śmiało. Nie widać. To się kameruje, to będzie wiadomo. Wzmacniamy głowę przyśrodkową z racji problemów z kolanem, lekkiej niestabilności. Głowa odpowiada bardzo mocno za stabilność kolana, jak również odciąży staw kolanowy. Dwa. Nie odrywaj pięty. Trzy, cztery, pięć. Hip thrust. Również jedną, już nie odrywaj pięty. Żeby wzmacniać pojedynczo struktury dwugłowy, również jest stabilizatorem stawu kolanowego. Odpowiada za ruchy hamujące, więc tak naprawdę przyda się to w ringu. Tak jest. Raz, do ośmiu, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, do ośmiu jeszcze raz. Nie wyrzucaj barków. Osiem. Wąsko łokcie. Dawaj, dawaj. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zbycho ogólnie będzie, jak to się mówi, prekursorem, tak?
Tak, Lethwei.
Czego? No popatrz w kamerę. Czego?
Lethwei, boksu birmańskiego.
Czyli boksu, który jest, również wchodzi w ten boks, e, element zapaśniczy, czyli obalenia, suplesy, jak również ciosy z dynki. A że Zbycho ma łysą dynkę, to mu wygodniej będzie. I małą główkę, więc też będzie ciężko go trafić. <laughs>
Tak jest.
Siłownia prawie że pusta. Jak wiecie, to Extreme już się otworzyło. Tutaj Zbycho świruje coś. Extreme już się
Lethwei, pom, pom, pum.
<laughs> Extreme już się otworzyło, także serdecznie zapraszam, czy to na siłownię, czy jeszcze bardziej na treningi. My już działamy ze Zbychem.
Do mnie też zapraszam na treningi.
Au!
Stójka. Uh.
Mocna praca łopatek. Dwa ćwiczenia na plecy w stosunku do jednego na klatkę, ze względu na to, że zazwyczaj e, protrakcji barku mamy jako zawodnik, Zbyszek ma tendencję do tego, więc będziemy wzmacniać gdzieś tam tył, żeby odciążyć przedni odtąd mięśnia naramiennego. Prawda?
Tak jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Podsumowując, ja zrobiłem tarczę ze Zbychem, to znaczy Zbycho mi tarczę zrobił, a ja Zbychowi trening. Bazujemy na fazie akumulacji, bo na razie jesteśmy w fazie, nie ma wyznaczonego terminu zawodów, więc na razie przygotowujemy organizm, struktury takie jak ścięgna, wiązadła, że do mocniejszej pracy. Więc ten wysiłek nie jest ani na maksa intensywny, ani żaden mocno wytrzymałościowy. Nie dajemy przemęczyć się układowi nerwowemu. pięć, zrobiliśmy dziesięć rund teraz lekkiej wytrzymałościówki z systemem trzydzieści na trzydzieści, żeby krew przepłynęła przez cały organizm, żeby wartości odżywcze były lepiej dostarczane w wszystkie miejsca, gdzie były trenowane na siłowni. Także zachęcam Was do polubienia fanpage'a, jak również zostawienia subskrypcji. Dam link ze stroną Zbycha, z Lubelskim Zrzeszeniem Muay Thai, ze szkołą, którą prowadzi. Także trzymajcie się do następnego. No i co? Piona, Zbychu.
Piona, au!